Słuchajcie, chciałem jeszcze wrócić do Krychy. Krycha, e, krążą pogłoski, że nie wyjdziesz pod barwą Ankos M M A.
Zgadza się.
E, powiedz nam, jaki jest powód e, takiej decyzji klubu?
U F C.
Nikt się nie wstydzi, normalnie w klubie trenuje, będzie narożnik, będzie normalnie Paweł, Gamu. Yy, po prostu nie wychodzę pod y, klubem i tyle. I t- tak, taka była prośba trenera, ja się zgodziłem. Trener normalnie mi pomaga y, w przygotowaniach.
Słyszeliśmy, że w narożniku też nie będzie nikogo z Ankosu.
Nie, normalnie będzie y, i Paweł, i Gamu, także...
A możesz, możesz podać przyczynę e, takiego zbiegu sytuacji? No, bo i tak się z tym pytaniem spotkasz, stary, prędzej czy później na wywiadach, stary, czy ten, czy, czy gdziekolwiek.
Y,
Czy, czy Kasjo będzie drążył?
No, nie, ja, to znaczy, wiesz, ja powiedziałem, że ja nie mam z tym problemu, wszystko spoko, wiesz, trenuję w takim klubie, gdzie trenuję...
Ale jak nie masz problemu? Ja, ja się pytam, Krystian, ja się pytam, yy, dla, dlaczego, dlaczego?
Zamknij pizdę! Zamknij, zamknij dziurę! Zamknij pizdę, bo nie jest twój czas, kurwa! Dostaniesz... No.
Spokojnie, spokojnie. Kasjo, proszę, chwilę, nie?
Nie ma Saszy, to nie masz komu zrobić dobrze, czy co?
Yy, z, yy, Krystian, Kry, bo ty mi odpowiadasz twierdząco, nie?
Tak, wiesz, no to znaczy ja staram się zrozumieć też, ja nie mam nic do tego, powiem ci tak.
A ja, a ja...
Rozumiem też trenera, bo trenuję w takim klubie, gdzie są przyznawane i Heraklesy, trenują tam zawodowcy, najlepsza czołówka i ja to zrozumiałem, z niczym się nawet nie miałem żadnych pretensji, powiedziałem, że okej, nie robi mi to żadnego problemu, normalnie trenuję na grupie.
No dobrze, ale, ale trenowałeś w Ankosie, stary, od wielu gal, nie?
Tak.
Więc wcześniej nie miał problemu e, trener Andrzej, a teraz nagle się pojawił?
Ta, o te żarty, które sam obracałem, wiesz, yy, śmiali się mefedroniarz, mefedroniarz, a żeby wyjść im na przekór tego, to powiedziałem, że tak i zacząłem się śmiać i wiesz, o to poszło. O nic więcej.
No okej, to tam nie wnikam, nie wnikam, bo nie mam, nie mam wystarczającej gdzieś tam wiedzy, żeby, żeby gdzieś drążyć temat.
Przestał brać od nich towar.
E, no ale... No dziwne, nie? Krystian, bo też nie chcę, żeby to wyglądało tak, że na, y, usiedliśmy na ciebie czy coś z pytaniami, bo jest, wiesz, jest dużo kontrowersyjnych rzeczy, które się wokół ciebie kręcą i fajnie byłoby to wyjaśnić widzom, których jest na obecny moment dwieście tysięcy, około dwieście tysięcy, więc y, na wszystkich mediach, więc, y, a nawet nie wiem, czy na wszystkich, na pewno u Nitro i u nas, nie?
Nie, spoko, wiesz, ja ogólnie nie... No. Ale zamknij pizdę, bo tu nikt się nie odzywa, kurwa, poza tobą, patałachu.
E,
Zamknij pizdę! Zamknij pizdę, kurwa, Don Kasia!
dobra, czekajcie chwilę. Na razie pytanie tak.
Na chuj się odzywasz, twoja konferencja, wypierdalaj, atencjuszu!
Dobrze, koniec, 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 Krycha.
A jak nie, to chodź, kurwa.
Już luz.
Patałach jebany. Menel, kurwa, z żabki.
Już koniec.
Kupił se pas, kurwa.
Krystian, Krystian, uspokój się już, już jest luz. W urywku trailera, w urywku trailera, który za chwilę zobaczysz, przygotujmy fragment materiału.
Atencjuszy szukających problemów w domie jest coraz więcej, ale pierwszy był Kasjusz i to na ciebie czekam najbardziej.
Czy oprócz, czy oprócz Kasjusza i Saszy e, są inni ludzie, których miałeś na myśli, mówiąc te słowa? Bo rozumiem, że dla ciebie atencjuszami jest Kasjo, Sasza, Team Króla, no bo nie pałasz do nich żadną sympatią, tak?
No jeszcze, no i szef się do tego zalicza.
I Szewcu.
Tak, dokładnie.
Eee, Szewcu nie przyjął walki.
<clears throat> No nie przyjął walki, no przecież sam dobrze o tym wiesz, ty mu proponowałeś to. Zamknij pizdę! Zamknij, kurwa, pizdę! Zamknij pizdę! Miałeś swoją część, kurwa?
Dobrze.
Zamknij pizdę!
Koniec, koniec, koniec.
Krycha, Krycha.
Naprawdę, bo nie, nie róbmy...
Y, tak,
Tak.
Rozumiem, gdyby miał jeszcze, kurwa, coś do powiedzenia.
Krycha.
Kurwa, przekrzykuję, drze pizdę, nikt się, kurwa, nie śmieje, tylko ten baran krzyczy.
Krystian, e, załóżmy, żeby odpuścić już temat Damiana Majewskiego, jestem przekonany, że nie zawalczyłbyś z Damianem, ponieważ jest zawodowcem, tak?
Zamknij pizdę. No myślę, że trenuję dużo dłużej niż ja. Poza tym, nie no myśl, kurde, gdzieś po tej walce będę mógł powiedzieć, wiesz, ja rok i siedem miesięcy się nie biłem, nie?
Wiem, wiem. Miałeś kontuzję też, więc ja to, ja to kumam, nie?
Y, Teraz miałem kontuzję, ja naprawdę jestem, kurde, nagrzany, żeby wrócić do tej klatki i wiesz, sam dla siebie po prostu.
E, teraz, teraz żeby, żeby podnieść cię trochę na duchu, chciałbym powiedzieć, Kasjo, już proszę, już koniec.
Y, Tylko ty się, kurwa, potrafisz obsrać, chłopie.
E, Krystian,
Kurwa. Taki jesteś, kurwa, kozak? To przyznaj się, jak się przypucowałeś na parkingu, kurwa, przy kolegach. Filmik, kurwa, jesteś zwykłym manipulantem. Ciągnij druta, bo lubisz.
dobra, dobra, bo a, nie, nie róbmy już więcej rzeczy, bo Ankos się jeszcze bardziej wkurzy, stary. Jest luz. W każdym razie, Krystian, ile walk?
Nie będzie mi... Rozumiesz? To jest gość bez honoru, mogę...
Ja rozumiem, ja, to są emocje.
Napluć ci w ryj mogę.
Krystian, naprawdę, już koniec. Po prostu zignoruj na razie e, Kasjusza i odpowiedz mi na pytanie.
No.
E, pytanie brzmi, ile walk w Fame M M A wygrałeś?
Ale ci, wiesz co ci powiem? Brakowało mi tej kurwy tu, a od razu jest ogień, kurwa. Chciałbym cię spotkać sam na sam, śmieciu.
Krystian,
Przecież się widzicie w cztery oczy.
Kolegami, kurwa, jak ostatnio. Ja sam was pięciu i się zesrałeś, kurwa.
Ty.
dobrze, już bez bluzgów i tak dalej.
No.
Wylaliśmy całe szambo, stary, naprawdę wystarczy.